Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym uczestniczyłem w uroczystościach w miejscowości Radomsko poświęconym żołnierzom wyklętym, upamiętniającym tych wszystkich, którzy byli tymi niezłomnymi, nazwanymi wyklętymi, za to, że służyli Polsce, za to, że walczyli o wolną, niepodległą Polskę. Przybyłem tutaj na zaproszenie pani poseł Anny Milczanowskiej. Uroczystości, które rozpoczęła msza święta w intencji generała Warszyca Stanisława Sojczyńskiego, tego, który był symbolem tej walki o niepodległość, tego, który skupiał w swoich szeregach zarówno żołnierzy z powiatu radomszczańskiego, bełchatowskiego, piotrkowskiego, ale również też z powiatu tomaszowskiego. To ci wszyscy, którzy gromadzili się pod jego komendą, starali się zachować ciągłość niepodległości naszego państwa, starali się, żeby Polska była wolna, niezależna od Rosji, niezależna od Niemiec. Mamy jako Polacy, jako samorządowcy obowiązek czcić i przypominać o tych wszystkich, którzy oddali swoje życie, oddali swoje zdrowie, walcząc o naszą niepodległość. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy tą uroczystość zorganizowali i którzy też pamiętają o tym, że te wydarzenia są niezwykle istotne dla naszego istnienia jako państwa polskiego, naszego istnienia jako Polaków. Drodzy Państwo, to ważne, żeby pamiętać o tych wszystkich, którzy walczyli o niepodległą Polskę, którzy dali tą daninę krwi, dzięki której jesteśmy dzisiaj wolnym, niepodległym państwem. Możemy mówić po polsku, możemy mówić o swoich granicach kraju, możemy pisać po polsku, możemy tą naszą trudną, dramatyczną historię cały czas pokazywać i wzmacniać naszą państwowość poprzez przytaczanie tych wszystkich kwestii, które są związane z wielkością państwa polskiego, które są związane z fundamentalnymi naszymi wartościami. Dlatego ta uroczystość, która rozpoczęła się w Kościele Ojców Franciszkanów i ta uroczysta msza święta pokazuje, że te nasze korzenie związane z przyjęciem chrześcijaństwa w roku 966 dalej są podtrzymywane. Osobiście bardzo się cieszę, że była zgromadzona tak licznie młodzież na tej dzisiejszej uroczystości. Oczywiście byli przedstawiciele innych organizacji, które też pokazały w ten sposób, że pamiętają o tych którzy oddali jeszcze raz za nas życie. Pamiętają o żołnierzach wyklętych, pamiętają o żołnierzach niezłomnych. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję pani poseł Annie Milczanowskiej za zorganizowanie tych wspaniałych, pięknych, patriotycznych dzisiejszych uroczystości. Wśród gości zaproszonych, wśród tych, którzy byli obecni, był obecny marszałek senior pan Antoni Macierewicz, był obecny również poseł Krzysztof Ciecióra i wiele innych osób reprezentujących określone środowiska, które chciały w tym dniu być razem z nami.
Kwiaty od władz Starostwa Tomaszowskiego w składzie delegacji Mariusz Węgrzynowski, starosta.